Cześć, jeśli tutaj jesteś, to interesuje Cię pewnie to urządzenie Aqara. No i świetnie, bo Aqara to rewelacyjna firma smart. Natomiast to urządzenie, ten film to wycinek długiego filmu, w którym pokazuję różne elementy Aqara, jak ze sobą współpracują. Więc jeżeli chcesz zobaczyć taki długi film, zapraszam Cię do pierwszej linii opisu. A jeśli po tym filmie będziesz czuł jakiś niedosyt, to również w opisie dostaniesz linki do różnych innych elementów systemu Aqara. Zaczynamy! Wreszcie przestało padać, więc możemy wyskoczyć szybciutko z powrotem na dwór. No i słuchajcie, tutaj nade mną chciałbym pokazać Wam nowość od Aqary. Jest to kamera zewnętrzna, kamera, która jest jednocześnie hubem, która obsługuje Matter, Thread. Naprawdę bardzo dużo ma funkcji. Dla nas najważniejszą z tych funkcji jest no, sztuczna inteligencja, która jest w środku w tej kamerze. Ona, e, mając bardzo szerokokątny obiektyw, jest w stanie zlokalizować, rozpoznać na obrazku, który widzi, e, człowieka, zwierzę osobno, człowieka, zwierzę, twarz człowieka. Czyli mamy podobną sytuację, jak mieliśmy w naszym dzwonku, tym co mam przy furtce. Dodatkowo jeszcze ta kamerka jest w stanie nam rozpoznać różne dźwięki. Na przykład płacz dziecka, czyli możemy ją ustawić jako taką elektroniczną nianię. Ale to jeszcze nie wszystko. Dla mnie największą taką ciekawostką jest to, że ta kamerka rozpoznaje paczki. Czyli jeżeli przychodzi kurier z paczką, jesteśmy w stanie zlokalizować go, że jest człowiek, który niesie paczkę. Czyli nie dość, że kamera widzi i jest w stanie powiedzieć, dobra, to jest człowiek, to jeszcze dodatkowo on ma paczkę. Ba, powiem więcej, jeżeli tą paczkę zostawi nam na ganku, to my jesteśmy w stanie tą paczkę monitorować, czy ona tam jest, czy ktoś ją nie zabrał na przykład, nie? Naprawdę bardzo dużo ciekawych takich nowości wprowadza ta kamera. Myślę, że jest to takie rozwiązanie najbardziej elastyczne, takie najbardziej, wiecie, które jesteśmy w stanie i w środku w domu ją zamontować i fajnie ją użyć, i na zewnątrz. Ta kamera występuje w dwóch opcjach. Jest opcja Wi-Fi, czyli do kamery podłączamy tylko zasilanie poprzez gniazdko U S B C. No i możemy kupić też drugą opcję, gdzie kamera oprócz tego złącza zasilania poprzez gniazdo U S B C ma też zwykłą skrętkę, nie? I poprzez skrętkę jesteśmy w stanie ją też zasilić, czyli jesteśmy w stanie ją użyć w naszym już istniejącym systemie monitoringu. Ja na przykład mam takie kamery w podbitce, no i zamiast tych zwykłych, nazwijmy to vintage kamer, jesteśmy w stanie zrobić te kamery, które są bardzo mądre. I teraz ta mądra kamera jest w stanie nam ten swój obraz, ten obraz, który generuje nam cały czas, wysyłać do serwera naszego, czyli nagrywać na te nasze dyski, Ale za pomocą wbudowanej pamięci, ale też tej implementacji tej sztucznej inteligencji jest w stanie cały czas rozpoznawać, czy ktoś idzie, czy nie, i to raportować. Gdzie to raportować? Na przykład do innej bramki, ale ta kamera też jest bramką, więc ona też jest w stanie e, na przykład wysłać nam powiadomienie, no bo ona ma dostęp do naszej sieci Wi-Fi, jest w stanie, do sieci Wi-Fi, czy do sieci internetowej, którą mamy w domu, jest w stanie nam wysłać powiadomienie na komórkę, że coś przyszło, tak, ale no <laughs> tutaj znowu mamy to, że to tylko od naszej wyobraźni zależy, co byśmy chcieli ustawić za automatyzację. Bo jeśli rozpoznasz człowieka, to włącz światło, które mam w podbitce, ale tylko wtedy, kiedy jest ciemno. Zamontowałem kamerkę od Aqary, zresztą nówkę sztukę, zobaczcie, folia na wyświetlaczu, zerwijmy tą folię, jest folia na wyświetlaczu. Schowajmy do kieszeni, nie brudźmy polskich lasów państwowych. Zamontowałem ją w okolicy swojego domu, daleko od routera Wi-Fi, ponieważ tutaj mamy dwuzakresowe Wi-Fi, ona daje radę. Naprawdę mam ten podgląd w swoim tablecie. Za chwilę zobaczymy, co tam ciekawego na niej widać. Ale zamontowałem ją tutaj dlatego, ponieważ no właśnie stopniały śniegi, a jak były tutaj śniegi wcześniej, to chciałem nagrać dla was sarenki, bądź też inne zwierzęta, które podchodzą blisko domów, żeby sobie coś tam zjeść. Ta kamera nagrywa w kolorze w nocy. Czy ona potrzebuje światła do tego, żeby coś nagrać? No, prawdę mówiąc nie. Ma wbudowany reflektor, no ale ja tutaj nie chciałem tym zwierzątkom świecić reflektorem po oczach, bo by tutaj żadne mnie nie nawiedziło, nie? Natomiast jeżeli mamy taką noc, w której mamy jakieś gwiazdy, świeci troszeczkę księżyc, to obraz tej kamery jest, uwaga, kolorowy. Naprawdę, game changer. Zobaczmy, jak to wygląda w aplikacji. Na tą chwilę ten obrazek może nie jest za ciekawy, można oczywiście pomachać, ale widać, że no zaznaczyło mnie, czyli kamera mnie rozpoznaje. Wejdźmy sobie w ustawienia tej kamery i od razu ustawienia urządzenia, bo to nas interesuje. Ustawienia wykrywania. Zobaczcie, mamy rozpoznawanie twarzy. Wyłączyłem to, no bo ona miała tutaj rozpoznawać jakieś jelonki, inne tego typu zwierzaki. Rozpoznawanie pojazdów. Tutaj nie ma pojazdów, więc to też mam wyłączone, ale wykrywanie osób. No i tutaj już mam to włączone. Czułość wykrywania wysoka. Jeden taki minus, który tutaj może być. O, zobaczcie, przyszło powiadomienie, że las podwórko, ktoś został tutaj no, nagrany. Częstotliwość wykrywania, zobaczcie, mamy trzy minuty, czyli co trzy minuty wyśle nam powiadomienie. Jeżeli byśmy chcieli mieć częściej, no to musimy już przejść w premium. Następnie, co tutaj mamy? Obszar wykrywania. I zobaczcie, mamy obszar, który możemy sobie wyłączyć, gdzie jeżeli ktoś się pojawi, to tutaj w tym obszarze nie ma nam nic Rejestrować, nie ma rejestrować tego wykrywania, to możemy sobie w każdym ustawieniu osobno robić, czyli trwałe wykrywanie, zobaczcie, mamy tutaj też czułość wykrywania, częstotliwość wykrywania, ale zobaczmy tutaj wykrywanie dźwięku. W wykrywaniu dźwięku mamy różne dźwięki, płacz, dźwięk alarmu, kaszel na przykład, ale wykrywanie zwierząt to jest to, co mnie najbardziej tutaj interesowało. Czułość wykrywania mamy wysoką, obszar wykrywania zaznaczony jest cały, ktoś kręci się przed drzwiami, no tak to tutaj jest zrealizowane, ale to tam my po prostu cały czas w tej kamerce gdzieś tam jesteśmy i ona nam raportuje, że no coś zauważyła, bo no tak mam to czule nastawione, że jeżeli tutaj nawet jakieś ptaszki się pojawią gdzieś tam takie większe, no to w tym momencie już ona nam zaraportuje, że coś, coś zauważyła. Mamy jeszcze wykrywanie pakietów i to jest to, o czym mówiłem, że jeżeli ona wykryje gdzieś paczkę, to w tym momencie ona też tą paczkę pokoloruje tym takim kwadracikiem, tylko że zielonym, nie? Wykrywanie okluzji soczewki to jest wtedy, kiedy mamy coś na tej soczewce, nie wiem, tutaj w naszym wypadku, kiedy ona jest taka mokra, mogłoby być jakaś, jakaś woda, bądź też ktoś by mógł ją zasłonić, no to wtedy da nam też znać. Ta kamerka ma wbudowane trzydzieści dwa gigabajty powierzchni magazynowej. Tryb nagrywania możemy nagrywać z zdarzenia, to tak jak mamy teraz. Możemy oczywiście wystawić ją na Matter, może to być kontroler Matter. Mamy też albumy, gdzie możemy przeglądać, co tam ciekawego się wydarzyło. No i tutaj zobaczcie, dwudziesta czterdzieści trzy, no to już była noc, to już była głęboka noc. Załączony halogen, ta, ta żarówka, zobaczcie, wygląda tak. A jak wyłączymy to dodatkowe oświetlenie, które ono ma wbudowane, bardzo mocny jest ten reflektor w niej, no to wygląda sprawa tak. Zresztą spróbujmy ten obraz, który ona teraz pokazuje, przybliżyć go. Może tak, najpierw zróbmy go, że on jest na cały ekran. Zobaczcie, warunki są jakie są. No i możemy sobie przybliżyć. Najpierw by trzeba było wybrać, bo tu mamy automatyczny. Wybierzmy sobie, że ma być jakość bardzo dobra. Zobaczcie, po tych roztopach wygląda brzydko, ale zobaczcie, jesteśmy w stanie sobie bardzo dokładnie tutaj pooglądać, co tu ciekawego jest. Zostały jeszcze, zobaczcie, jakieś marchewki. Eee, no, całkiem, całkiem spoko. Okej, dotrwałeś do końca filmu, to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Słuchaj, w pierwszej linii opisu masz linki do innych urządzeń Aqara. Zobacz sobie, bo na pewno coś ci się spodoba. Trzymaj się, cześć!